I to jest pierwszy odcinek na moim kanale z minigame'a, ogólnie pierwszy cały na moim kanale. Ale chciałem wam też taki odcinek informacyjny z trochę pograniem. Więc tak, pierwszy odcinek na kanale, miałem już dwa kanały, na których było po 11 odcinków. Oczywiście, jak to ja zapominałem hasła, to jest mój ten. Jeśli chcecie zobaczyć poprzednie odcinki, chyba jest tam razem 21. Jeśli nie zapomnę, dam wam do nich linka. A na pewno nie zapomnę. Czyli tak, tak, to jest... Do tego serwera też będziecie mieli podane IP, żeby nie było. Dobra, i to jest taki serwer Dragon Escape, MegaWalls, to i jakiś Skywars. Nic nie rozumiem. No ale dobra. To my se pójdziemy na Dragon Escape. Zobaczcie. Aha, offline. No super. MegaWalls, dobra. I tutaj jesteśmy na MegaWalls, jak widzę. Ale tu pewnie nie ma wolnych aren. Dobra, dołączyliśmy. Dobra. To moja siostra. Dołączyłem do drużyny czerwonych. Fajnie, ale nie wiem, czerwony whiter. No, tu jest jakiś kokos. Będziemy z nim. Zielony whiter. Nie rozumiem tej gry. Nie grałem. Ale może być to fajne, szoko. Aha, tu pisze chyba jakaś moja drużyna. Ale nie wiem. Czekaj, jakoś się nazywa kokos. Spróbuj. Kokos, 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 kokos. Spróbujemy go tu znaleźć. Nie. To jest chyba twórcy mapki. Albo do żółtej. Nie wiem. Może do niebieskiej? Dobra, jesteśmy w niebieskiej i tutaj zostajemy. Tu widzę, że chyba on też przeszedł. A trudno. Ile jest w niebieskiej? Dobra, ale to jest podczas gry, jakoś mi się w to nie chce wierzyć. Co? Nie rozumiem tego wcale. No dobra, trudno. Zobaczcie się. To są chyba mega walsy, czyli trzeba zbierać. Ten.
Nie wiem. Dobra. Mam nadzieję, że mówię głośno. To może na MSG nie mogę na tym niku wchodzić, ponieważ jest błąd logowania. Nie mogę, więc ja się zaraz zobaczę za chwilę, gdy zmienię nick i pogramy se na Cube Game, czyli na MSG. Więc dobra, ja już jestem i jesteśmy na MSG, co mnie cieszy, że wreszcie jesteśmy na takim skinie. Dobra, to ruszamy. Na Quake'a. A, na Quake'a się nie da. Blitz SG, dobra. Ale ja tego nie lubię, więc nie. Hide and Seek nie działa. Survival Games też nie lubię. TNT Run. Dobra, to zagrajmy się w TNT Runa. Sprawdź. Aha. Musimy lecieć. Jest, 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 jest. Dawaj, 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 dawaj. Tutaj. Dobra, dołącz. Dobra, jedziemy. Shit, dedliśmy. No takie życie, trzeba umierać, żeby się odrodzić. Wiecie co, pójdziemy sobie na Wilda Parkour. O, tu wam muszę pokazać. Teleportuj na spawn, menu teleportów. Nie. Lista parkurów. Easy, łatwy. I tu mam rekord. Więc muszę go pobić. A żal. Puść mnie! Puść mnie.
Dobra. Shit. Czekajcie, no miałem dobry rekord. Mama! Sorry. Mama, co ty? Komu to czytasz? Ale przecież ja jej Magdzie powiedziałem. Sorry za to, widzowie, ale moja mama wariuje. Jeju. Ale to trzeba mieć kartkę, więc nie. Wiecie co? To ja może wam zaprezentuję mój serwer. Albo nie, dobra. To jest nieudany odcinek w sumie, więc ja kończę. Dzięki, że to oglądaliście. Nara.